Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Wyskokowcu ty. Witamy się z wami sprzed naszego dworku.
Przestało wiać, fajna pogoda się robi, cieplutko.
No, powiem wam, że wczoraj i w sumie dzisiaj jeszcze nie, to wichry.
To już myślałem, że pojutrze będzie śnieg z deszczem padał.
No. I jeszcze tak oglądamy tą telewizję, co się w Polsce dzieje i załamani jesteśmy.
A się... I z całego serca współczujemy wszystkim.
Tak, jesteśmy z wami, jeżeli ktoś nas z tych rejonów ogląda. No, dobra. To tak, zaczynamy od tego, że dosiałam trawę. Jeszcze. Jak widzicie, się tak jakby, nie wiem, moim zdaniem bardziej zazieleniło. <laughs> I dobra wiadomość dla nas jest taka, że akacje puszczają nowe listki, wszystkie, więc będą żyć. Będą żyć. Tutaj okno otwarte, bo wzięliśmy się za sprzątanie tego pomieszczenia. I idziemy wam, pokażemy, co porobiliśmy przez te 2 dni. W zasadzie jeden dzień w sumie to byliśmy w podróży, ponieważ kupiliśmy drzwi.
Drzwi.
Dwie pary drzwi.
Dwie pary. Tylko bez futry.
Bez futry, no ale to futryny.
Futryny trochę dorobię.
Tak.
Tata pomoże.
Tutaj już się przymierzamy, jak jesteśmy, to Wam powiem, do okna, żeby wstawić okno, już mamy wybrane. Więc kwestia, myślę, że
W następnym tygodniu może będę wstawiał te okno.
może, jeżeli nie będziemy murować wiatrołapu, nie? No to u nas to różnie.
Tak. Wolałbym wiatrołap niż okno, ale
No w sumie ja też, ale w sumie i to, i to by nas...
jak będzie pogoda, to zrobię okno, bo wiatrołap zawsze można jak deszcz pada robić sobie, nie?
No. Ale i jedno, i drugie będzie nas cieszyć, <laughs> bo będzie fajny efekt. Dobra, idziemy pierw tutaj. Tutaj Krzysiek dzisiaj murował,
Agnieszka fugowała.
a ja fugowałam.
No.
Ale to było tak, bo to i tak będzie tynk. Tak, tutaj tą górę.
No i tam wsadziliśmy te dachówki, żeby nie zaciekało.
No, bo tu strasznie, strasznie się lało, nie? Jak deszcz padał, więc...
O. Tam moje Picassa z pianki.
<laughs> No, Krzysiek.
I tam już nie mogłem dosięgnąć, muszę przywieźć dużą drabinę. Żeby, no, tak, żeby to nie zaciekało mi na te schody tam, bo tam płytę muszę dociąć, jeszcze wsadzić tam, gdzie jest ta dziura.
No, na razie to jest tak, prowizorka taka, nie? Żeby tylko nie lało.
Okna jeszcze tylko kawałek wymurować i to zostaje, tak, bo i tak będzie ten dach ściągany, i tak tam będzie ściągany.
Tak, więc tylko łatamy dziury, że tak powiemy. Dobra, to teraz wam pokażemy.
A tu się przesmyk się zrobił w końcu.
Aha, tutaj tą paletę cegły rozpracowałam. <laughs> Więc mamy przejście. No to już ciemno. Tak, tutaj ją przerzuciłam. Więc tutaj już możemy taczką jeździć, a tam akurat mamy za wrotami piasek, więc dobrze się składa.
Piasek. Betoniarka będzie docelowo stała tu.
Tak, więc będzie bliżej, żeby wozić, bo na razie to naokoło woziłam ten piasek. Tutaj nasz bałagan.
Jakieś printy znalazłem znowu.
Tak.
<laughs> Printy.
<laughs> Teraz idziemy do tych drzwi, tak? No, idziemy. Piwniczka. Wchodzimy przez korytarz do naszej kuchni.
A, tu z tyłu jest to okno, które będzie tam wstawione tu, gdzie te gliniane cegły.
Tak. Tak, tu kiedyś było okno, nie?
Mhm.
Więc w sumie dużo roboty nie będzie.
No tam mam odłożone, później wam pokażę takie elki.
Więc to okno wstawimy. A tak, pierwsze drzwi to są te.
To będą do wiatrołapu.
Tak, one będą tam.
Tylko będą, przemaluję Aguśka na biało.
No, opalimy chyba opalarką ten lakier, tak? Bo to jest normalnie szlifierką?
Nie, zmatujemy go, to nie ma, no, gdzie szlifierką? Papierem, ręką się matuje i ta, aceton i farba.
Ręcznie? Tak, ale mają bardzo ładną klamkę i szyld.
No to są jakieś 70. lat chyba te drzwi, tak mi się wydaje.
Ale ładne, nie? No i tutaj jeszcze wymienimy szyby na takie zwykłe, przezroczyste, żeby nie miały takiej faktury.
No.
I będzie super, nie? Do wiatrołapu jak znalazł. A drugie te Krzysztof wynalazł na OLX-ie.
A tu mamy cudo.
One są wysokie, nie? One mają 2,20 parę, nie?
Tak.
No, 2,20 parę na 130. Więc one będą w sypialni naszej.
I...
Tak, a sypialnia nasza będzie, już Wam pokazuję, tu jest salon. Przypomnę Wam tak, tutaj będziemy mieli salon. Tutaj się tworzy już wiatrołap. I tu będą te drzwi do wiatrołapu. O tak konkretnie jak te dwie cegły są. Tutaj będzie jadalnia. A tu będą drzwi do sypialni.
Musieliśmy zrobić cięcie, bo mieliśmy gości nieoczekiwanych.
Tak. Przyjechały trzy panie, tutaj mieszkały wszystkie trzy? Mieszkały?
Nie, znaczy w tej miejscowości mieszkały i przyjechały zobaczyć, co my tutaj robimy
W tej miejscowości. Bo mówią, że zawsze jak przejeżdżają, to mówiły sobie, że albo się zawali, albo ktoś kupi i zacznie działać.
i wyremontuje. I bardzo się cieszyły, że nas spotkały i że robimy.
Tak. <laughs>
I życzyły nam wszystkiego dobrego i my tym paniom też życzyliśmy wszystkiego dobrego.
Tak. No i tak.
I to tak, nie? A pokazywałeś, gdzie te drzwi tam mają być?
Tak, no właśnie chyba skończyłam na tym, że pokazałam te drzwi do sypialni, gdzie mają być. Tak, już ciemno.
A rury odzyskałem wczoraj
Kominową, tak, tutaj leżą.
kominową i one będą wsadzone tu, one mi pasują, bo patrzyłem. Jedną już sobie wsadziłem tak na surowo.
Bo tutaj będziemy mieli kominek. Bo to jest komin.
Tak, tu będzie kominek, tu będzie komin, on będzie zabudowany i rura będzie jeszcze w kominie. Ta, co tam leży, nie? Żeby się łatwiej czyściło i tak dalej, nie?
Mhm. Tak. No, tu już prawie zasypana piwnica, dawna. Dużo właśnie osób nam pisze w komentarzach, czy nie jest nam szkoda zasypywać tej piwnicy. No to jeszcze raz Wam powiemy, że tu...
Że nie, bo za ścianą jest druga piwnica,
Tak, tu gdzie ta ściana, tam mamy drugą piwnicę.
a tam jest trzecia piwnica, druga piwnica, jeszcze jedna piwnica.
No, więc mamy, ogólnie będziemy mieli dwie piwniczki, więc w zupełności nam wystarczą, dlatego też tutaj zasypujemy tą część.
Aha, no i chodźcie, wam pokażemy jeszcze nasze podwórko z góry teraz, jak to wygląda.
Z góry?
<laughs> Z góry, no z okna.
A, z okna. <laughs> Idziemy na górę. Troszeczkę ciemno.
Im ciemniej, tym przyjemniej.
<laughs> O, a tak wygląda z góry. Tamten nasz mur.
Rozkopane.
Rozkopane, ale jeszcze trochę
Ta.
i wszystko będzie zakopane. <laughs>
I będzie miód malina pomarańcza.
Tak. No i co? I chyba nic więcej.
No jeszcze idziemy na dół, może coś nam się przypomni to.
No i z takich jeszcze aktualizacji naszego życia to planujemy, już w sumie jesteśmy po rozmowach z sąsiadką i prawdopodobnie uda nam się zakupić kawałek działeczki.
No fajnie tutaj jest.
Tutaj wychodzimy od tyłu, już wam powiem. Tu wychodzimy od tyłu, skręcamy w lewo. <laughs> Jest droga.
I tu za tą śliwką, o.
I tu za tą śliwką wam przybliżę
Działka jest do samej góry. To chodź podejdziemy jeszcze.
do brzózek. O, i tutaj zaczyna się ta działka.
I tam do samej góry idzie.
I tak, 900 metrów kwadratowych.
Także tu będziemy musieli zrobić sobie furtkę, bo tu jest droga.
Tak, tu jeszcze jest nasza działka. I w sumie przechodzimy przez drogę i będzie tamta działka, nie? Ta druga.
No i chcemy krówkę kupić.
Tak, pierw myśleliśmy, żeby dwie owieczki tam wpuścić.
No człowieczki to i tak będą, ale krówkę jeszcze, nie?
No będą, ale stwierdziliśmy, że tak, <laughs> że pierw spróbujemy z krówką, zobaczymy, jak będzie nam szło to wychowywanie jej. <laughs> Czy się nadajemy i wtedy będziemy stopniowo powiększać nasze stado. <laughs> I tak.
Zobaczymy, jak to będzie.
No na początku będzie krowa i kury na pewno. Potem z czasem te owce. No i ty chciałeś króliczki, tak?
Króliczki, bo widzę, że ludzie oddają na OLX-ie te maleńkie, te miniaturki.
No.
I ja po prostu będę je trzymał po to, żeby miały sobie, żeby żyły sobie.
Żeby żyły. Tak. Nasza góra kamieni. <laughs> Boże, kiedy my te kamienie wykorzystamy, powiedz?
Wykorzystamy.
Ej. Te głazy są najgorsze, co?
Przecież te głazy, wszystko to pójdzie w ten stawek.
No ja wiem, że w bajorko. <laughs>
Naokoło trzeba będzie zrobić jakąś kaskadę zrobić, no pójdzie tych kamieni. Te mniejsze wszystkie na te mury pouszczelniać.
No tak.
No, pójdzie tych kamieni, zobacz, że to kurde jeszcze może będzie mało.
A tak ostatnio mówię do Krzyśka, ciekawe ile razy jeszcze przerzucę tego <laughs> kamienia z miejsca na miejsce.
No.
No ale tak to jest w remoncie.
A dąb nam urósł bardzo dużo. Ja tak zauważyłem ostatnio, że... Bo był...
No. Urósł, urósł.
Urósł.
Przecież jak my kupiliśmy ten dom, to on był malutki, a teraz taki.
No.
Tam jeszcze w tle, pokażę wam, zasadziłam trawy ozdobne. No i tak nie mogę miejsca im znaleźć, bo tutaj kopiemy, tam kopiemy i w końcu tu już chyba nie będą ruszane.
No chyba nie, bo tutaj miały być te owieczki, ale owieczek nie będzie, tu będą tam na tym, na działce, to...
Tak. Więc tu jest jedna trawa, tutaj jest taka jakaś czerwonawa. I tu hibiskus od teściowej. <laughs> Żyje, ma się dobrze.
No.
<laughs> Na razie tutaj jest.
Tu coś uschło, nie? No to jakiś klon.
Ale nie, to nie.
Nie, o.
Ale jeszcze przyjęły się też bzy. Tu jest jeden bez. I tam gdzieś jeszcze był drugi. Tak, więc żyją. Żyją roślinki i mają się dobrze.
Tak. I ogólnie jest bardzo dobrze.
Tak, a jeszcze powiem wam, że na tej drugiej działce...
A patrz, jak tam to równo wyszło nam. Ta cała ta...
Co?
Co to doklejaliśmy dzisiaj te dachówki. Nie?
No równo, no a co?
Prościutko, bardzo równo.
A co ty myślisz? <laughs>
Kurde. Nie?
No całkiem, całkiem, nie? No, powiem wam, że jeszcze na tej drugiej działce chcemy posadzić drzewa owocowe na pewno, nie?
No tak, jakieś śliwki, gruszki, jabłka.
No, jabłonie na pewno właśnie, żeby miały zwierzątka jedzenie.
A z przodu chcemy tam jakieś te buraki, kapustę, nie? Też, żeby te zwierzątka sobie jadły.
Tak, no
Żeby miały na zimę witaminki.
będziemy prawie samowystarczalni.
No.
<laughs> Tak, mamy nadzieję, że tak będzie, bo dobrze być samowystarczalnym w tych czasach.
Tak, bo pieniądze będą w sumie nam potrzebne na remonty tutaj, nie? Więc zawsze zaoszczędzimy.
No, a jakbyśmy mieli, będziemy mieli krowę, mleko, masło, nie?
To będziemy mieli mleko. Będziemy mieli kapusty, to będziemy mieli bigosy,
Gdzie? Ta, kury to jajeczka, no wszystko tak, no, będzie dobrze.
kury, jajeczka. No.
Ale ostatnio zastanawiamy się też właśnie, jaką krowę.
Bo nie chcemy dużej.
Chcieliśmy Highlanda, to są te takie włochate <laughs> krowy, ale z kolei jeden pan, jak jechaliśmy właśnie po te drzwi, to jego zięć, czy brat, już nie wiem teraz, mogę przekręcić, ma hodowlę tych krów i one nie są mleczne, nie?
No nie, podobno nie.
Podobno. A my chcemy właśnie jedynie na mleko. My nie chcemy na mięso ani na nic, tylko na mleko. A Highlanda chcieliśmy, tak mi się wydaje, że tak się w ogóle nazywają te krowy, Highland. <laughs> Jak coś przekręcam, to przepraszam. A te Highlandy są małe, więc my chcieliśmy taką małą na początek, nie?
No.
Żeby... No bo my nigdy nie mieliśmy styczności z krową, więc nie wiemy, jak to tam...
Znaczy ja miałem, bo dziadek mój wypasał krowy, ja jemu pomagałem.
Miałeś? Ja nie miałam. No i tak mnie przerażają ogólnie takie duże zwierzęta. <laughs> No, bo to tak wiesz, kontroli nie możesz mieć. No i od malutkiego chcielibyśmy ją <laughs> mieć właśnie, żeby ją wychować.
A, i jeszcze co chcemy mieć tam na samej górze? Pszczoły.
A no i jeszcze pszczoły, ale to już od razu Krzyśkowi zapowiedziałam, że to będzie jego działka, bo ja nie podejdę do pszczół, ja mogę tam kręcić miód.
Tak.
<laughs> Ale nie, bo bałabym się po prostu. Tam kury, jakieś owce, spoko, nie?
Kury na dole, pszczoły u góry, żeby się nie gryzły.
Ale pszczół to ja się boję i nie. No ale w słoiczki będę pakować miód. <laughs>
No, ja lubię miód, no kurde.
No miód jest zdrowy. Więc pszczoły tak, pszczoły. No myślę, że się zmieści to wszystko na tej działce. I będzie dobrze, nie?
No.
No. Na pewno buraki właśnie, kapustę, może no nie wiem, czy ziemniaki by się zmieściły, chyba już nie.
Nie wiem.
Bo ta działka jest wąska, ale długa, nie? Ona ma 70 metrów długości.
I my za ziemniakami ogólnie nie przepadamy.
No my mało właśnie ziemniaków jemy, więc...
No.
No ale z drugiej strony zwierzęta też będą, no to zwierzęta. No zobaczymy.
Zobaczymy, jak to tam. Najpierw to trzeba zaorać tam, wyczyścić,
Zobaczymy, jak to się potoczy. Tak, najpierw to no, tak.
zabronować, zasiać trawy, porównać, zasiać trawy, zbić dwie szopy, żeby te zwierzęta miały gdzie się schronić.
No. No i w ogóle jeszcze ta rasa krów, ona podobno jest właśnie bezobsługowa, więc może dlatego daje mało mleka, nie wiem, bo one i, no te Highlandy i one i w mrozie stoją, tak?
Te Highlandy, nie?
One nie potrzebują żadnego zadaszenia podobno. No nie wiem.
No my im zrobimy, nie? Ale no niby to są takie hardkorowe krowy, nie?
No mi by było żal, że tak krowa stoi w mrozie, nie? Wiesz. No może dlatego dają mało mleka, ale jeżeli dają nawet te 3 litry, nie?
No.
Dziennie, to by nam wystarczyło w zupełności, bo my chcemy tak na własny użytek, a nie tam się rozpędzać.
No pewnie. Mleczarzy się bawić.
<laughs> Tak, mamy dużo roboty. <laughs> No więc zobaczymy. To są na razie nasze plany i marzenia. Będziemy dążyć, żeby to wszystko spełniać. I tak, to będzie dobrze, pewnie, że będzie dobrze.
No. I będzie dobrze, no. Proszę pani.
No, terenu mamy. Dobra, to tym miłym akcentem kończymy.
No jest tego terenu.
Dziękujemy Wam bardzo za to, że jesteście, że nas wspieracie w komentarzach. <laughs> Naprawdę.
No, że lajkujecie i że jesteście.
Tak, tak. Fajnie, fajnie.
Ja znowu zarośnięty.
No nie ma czasu. Ja się nie pokazuję, bo nie chcielibyście mnie widzieć.
Na pewno jak ktoś mówi o, że subskrypcja zabrzęczała, że dodaliśmy filmik, to na pewno mówicie, że chodź, idziemy zobaczyć tego Rumcajsa, chodź.
<laughs> Rumcajsa.
No ja to się nie pokazuję, bo ja nie wyglądam, więc tu Krzysiek jest głównym bohaterem naszego <laughs> serialu.
To Krzysiek robi za Rumcajsa. Dawaj tego Rumcajsa idziemy zobaczyć. <laughs>
No, ale dziękujemy bardzo, że jesteście i że lubicie nas oglądać. No, to nas motywuje też, żeby częściej nagrywać te filmiki, chociaż ciężko jest tak i pracować, i nagrywać.
No, nieraz się zagalopujemy i nie mamy kiedy nagrać.
A jak już wiecie co, i jeszcze jest tak, że bo ja telefonem nagrywam, i jest tak, że jak już się rozpędzam, żeby nagrywać, to mi pamięć się kończy w telefonie i wtedy muszę ten usuwać. No. I tak to u nas właśnie jest. Dobra.
Dobra.
Kończymy. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
I do zobaczenia, do widzenia.
Do następnego.